Siemanko, tutaj Mineowsky wraz z Ikarem lecimy z kolejnym odcinkiem Dyson Sphere Project. Co na dziś, dzisiejszy odcinek zaplanowałem? Zaplanowałem wylot na inną planetę. Mam nadzieję, że coś z tego pyknie, ale najpierw trzeba pozbierać troszkę materiałów, no, które byśmy chcieli je tam zabrać oczywiście. A, czekajcie. A, na pewno muszę uzupełnić sobie tego paliwko do mojego mecha. Zabrać kilka z połowę tego. Słupków trochę porobić. Hmm, paliwo, dobra. Pyk, pyk. Paliwa wezmę sobie no w zapas, bym musiał wziąć. No to nigdy nie wiesz. Kiedy ci się skończy podczas lotu. <clears throat> Dobra. Tylko że będziemy chcieli tam coś budować. Mining machine. Solary nie. Mm. Taśmy mam. Magazyny bym sobie musiał zrobić. Może większych kilka. Z pięć tych większych. Do tego to i to. I na razie będziemy na tym kończyć. To będzie się robić. My możemy sobie wybrać planetę, na którą byśmy chcieli lecieć. Czekajcie, to nie tutaj. To się robiło na... Tutaj, nie? O! Planetę, czy gwiazdę, przepraszam. Muscida czwórka jest najbliżej. Może byśmy ją odwiedzili. To będzie chyba planeta lawa, jak się nie mylę. Silikonu chyba na niej też nie ma, tak? Mogę sprawdzić, co na niej jest? Mogę. To jeszcze gdzieś na naszej orbicie... O, tu jest jeszcze jedna, zobaczcie. Jest silikonu pełno, a tu znowu jest tytanu pełno. My na razie będziemy potrzebować silikon, więc polecimy sobie tutaj. Mamy wybraną. Hmm. Czy ja coś potrzebuję? Żebym nie zginął po drodze. Tego nie potrzebuję na przykład. Dobra. Mm.
Dobra, lecimy. Zobaczymy, co ma być, to będzie. Wow.
In sailing mode, you can control the mecha go to different planets or planetary systems by following the arrows in the space navigation.
A nie jest jeszcze tak daleko, jak widzicie. Aha, bo to się z shiftem leciało.
Hold down the shift key to accelerate, back arrow key to slow down.
Muszę oszczędzać paliwo, bo jak mi zajedzie, to będzie lipka.
You can also use the Q R keys to hold down the right mouse button, dragging to sideward flight.
No Muscida One. Spróbujemy ją zasiedlić. No i tak se lecę, lecę. Myślałem, że może w kolejnych odcinkach sobie właśnie drona pozmieniam trochę. Trochę kolor, trochę go jakoś tam ulepszę, żeby ładnie jakoś wyglądał ten nasz Ikarek. Lecimy. No zobaczcie, jak tu schodzi wszystko paliwko. I pyk, i pyk. Ale nie spojrzałem w sumie, czy tam jest węgiel. Bo jakby był węgiel, to zrobimy sobie oczy... A nie zrobiłem tego. Hmm, mogę teraz zrobić kilka, bo nie wiem... O, osiem aby mogę zrobić. Nie wiem, ile mam w sumie rzeczy. Dobra, to poczekamy. Jaka to jest planeta? Bo to nie jest ani lawa. No, jakaś taka ładna, mi wydaje, zwykła. O! Widzicie? Odznaczenie Milestone. Co my tu mamy? Iron, Silicon. Tak jest. O to mi chodziło właśnie. Ale żeby był silikon, pokażcie mi tu mapę. Węgiel? Mało. Ale jest. Tutaj. Czyli tu musimy iść. Dobra, chyba możemy lecieć. Nowa planeta. Dużo kamienia widzę. Tylko ja kamienia na razie tak nie używam. Nie wiem, czy zaś będę używał. Tam jest mój silikon, tu jest mój węgielek. To na razie zrobimy prowizorkę, jakby inaczej. Yy, gdzie tu będzie energia? Tutaj. Jak to zrobić tę prowizorkę? No może tak. Oj, tak chyba nie. To inaczej. Zrobimy w tą stronę. Dwa, trzy. Dwa, trzy.
No, troszkę zdupcyłem tego. W takim bądź razie. Pyk. Pyk. Pyk, pyk. Słupek, ale słupek to mi teraz nic nie daje, bo musimy go jakoś ruszyć tu. Ty... Hmm, no tego mi szkoda. No dobra. Proszę, możesz. Odpal moje te, żeby tamto... Ej, tamto nie ruszy. Jaki stary, taki głupi. Pamięć już nie ta, wiecie o co chodzi. Tak. No, a czemu tu nie? No to już się tak jakby odsuwało, widzicie? No dobra, mniejsza. dwanaście M W nam starczy. Dobra. Raz, dwa. Jesteśmy przy silikonie. To, na czym mi najbardziej zależy na tą chwilę. Ale będziemy to robić raz, dwa, trzy i cztery. Czekajcie, tu będziemy łączyć oczywiście to. Tak, tak. I tutaj też bym chciał połączyć. Tak. Może tak. Kurde, tam jest... W drugą stronę bym mógł iść w sumie. Będzie się lepiej budować. Dobra, podejdziemy dotąd. Słupki. Chodzi o to, że ja to mogę robić z kamienia. Ale to jest mega nieopłacalne. Dlatego tak się bardziej opłaca. I ja to od razu będę chciał przerabiać na Property Silicon, czyli na płytkę silikonową. Bo płytki silikonowe będę potrzebował i to chyba niedługo. Tylko będzie mały problem z dostarczaniem, dlatego będę tylko latał z pustym E Q po te płytki. Ale dobra, to już, to już za chwilę. Mm, więc działamy. Przepalarka na ile by tu dała radę? I gdzie? Aha, ja muszę w dół chciałem robić. Pyk. Pyk. Pyk i tu się rozejdziemy lewo i prawo chyba. Będzie najlepiej. Z dwa, trzy, trzy. No nie wiem, zobaczymy.
Oj, tam coś zjebałem. Oj, przepraszam, przepraszam. Trzeciego nie, bo będzie za szybkie, nie mam drugiego. Musi sobie dawać radę pierwsze. Robimy tak. Dwa, trzy. O Jezu, co ja zrobiłem? A czemu to tak wyszło? Mój błąd, mój błąd. Dobra, prądziuszkę. To jeszcze elegancko będzie palić. Pytanie na jak długo? Dłuższy można przedłużyć, widzę chyba. Pyk, pyk, pyk. Tyle raczej nie uciągnie, mi się coś mocno wydaje. I teraz zrobimy... No, tyle nie ma opcji, żeby wyjęło, ale to nic. Duży magazynek. On będzie nam się na maksa napełniał. O ile nie daje rady? O jedno właściwie. No to nie jest źle jeszcze. Myślałem, że będzie gorzej. Czyli właściwie... Cyk. Oj, nie, kontrol V, kontrol C. Cyk. I cyk. O, bo tu nie ma prądu. Pyk, pyk. Pyk, kopiuj, okręć. No, dam jeszcze jednego więcej. Może jakimś przypadkiem się uda. Dobra, i bajera. Teraz patrzcie to, to już mamy po sto płytek, jest elegancko, to mogę usunąć. Mm. Mam trochę tego, to mogę wywalić. Głównie mi na tym zależało, ile tu już pobieramy, tyle. Ale jeszcze idzie robić kryształy z tego. Tylko te kryształy myślę, że może u siebie będę robił. O, to jest ten kryształ. Nie, wiecie co? To będę robił chyba u siebie na razie na planecie. Yy, czy ja coś chcę zbadać? To kryształy bym mógł w sumie zbadać. To też się niedługo przyda. Do czego? Do tego to na razie nie. Mm, a może mecha już tu siedzę w tym.
Yy... O, inventory się na pewno przyda. To, to zrobimy. No i można już tytanium sobie zbadać. A to będziemy musieli na drugą planetę lecieć. Bo ta nie ma, jak widzieliście. I widzicie, jest taka, taka fajna produkcja. Nie no, to usunę, bo to aż tak głupio wygląda. <laughs> Jakbym tu dał te szybsze taśmy. Nie, bo to i tak robimy co możemy. Dobra. Zabieram to i wracam do nas na planetę. No dużo nie ma, ale zawsze. Cyk. Ikarus jest tu, a my gdzie jesteśmy? E, gigant to nie. My jesteśmy trójeczka, Muscida trójeczka. Dobra, rozpędzaj się i leć. Dobra, ja nie lubię z tabem włączonym lecieć. Nie wiem, jakoś tak nie pasuje mi. Kurde, teraz mamy... No, troszkę dalej nam odleciała ta gwiazda czy tam planeta. Ale to nic. Popierdzielamy z dobytkiem ładnym. Jedno prizmo mamy, a po co mi to? Na razie nie potrzebuję, wiecie jak jest. To jest planeta gazowa, pamiętam. To jest... To jest bodajże lawa. Na niej będzie szło zrobić zasilanie z... No wiecie. Geotermalne, o, miałem na myśli. No, to jest Muscida trójeczka moja. A to się wolno bada coś. Trzeba będzie powiększyć coś. Moje, moje te matrixy, więcej ich dać. Żeby było elegancko. Dobra, i powrót na planetę matkę. Yy, gdzie jest coś mojego tam? O, widać coś. Czerwone matrixy sobie tu idą. A, to są moje laboratoria. No tak wolno badają. Mam kilka? Nie mam. No dobra, to nie było tematu. Mm, to nie, to nie, na razie. Teraz co? Mamy? To muszę sobie magazynek do tego gdzieś zrobić. Na razie zrobię sobie może... Tak o tu. Wszystko stówę zostawię, bo to do czegoś było mi potrzebne. A do czego ja to w ogóle robiłem? Do tego nie, to są mega... Są te jeszcze szybsze. To nie. To nie.
Mm, do tego? Nie. To się robi z tego. To od razu sobie włączę badanie. A, ja chciałem zrobić... Dobrze, dziękuję za pytanie. Yy, plastik bym chciał zrobić.
The data shows this is a planet without natural titanium veins. Perhaps you can get some by collecting gravel.
Plastik i tą siatkę będę chciał zrobić.
If you need a massive titanium collection, you need to find a planet rich with titanium veins as soon as possible.
I gdzie to i to potrzebuję już grafitu. I... A, już wiem, do czego chciałem. Do mikrokomponentów. Te mikrokomponenty zrobię sobie niedaleko... Niedaleko tutaj, ale zrobię małą, małe cięcie. Zaraz wracam. Dobra, jestem. Musiałem zrobić... Co tu się stało? A, usunąłem jeden słup. O kurde, dobra. Mój błąd. Yy, poprawiłem troszkę miedziuchę. O kurde, tak nie może być. Poprawiam miedziuchę przy okazji, bo teraz będę potrzebował właśnie. Kurde. A, dobra, dobra. To miało iść tutaj. W sumie rzeczy. Yy, ja chciałem zrobić co ja chciałem. No. Kurczę, chciałem robić mikrokomponenty i je sobie zrobimy tutaj. Chociaż nie, tu zostawię miejsce na... No, tutaj zostawię miejsce na tego. Tu nie mam miejsca jak na razie. Kurde, to jest fajne miejsce. Wiecie co? Najpierw zrobimy coś innego. Najpierw zrobimy to. Fundament. Fundamenty się mega przydadzą. Będzie się robić mała produkcja ich tu. I koniec. Raz, dwa. To może tu się robi fundament? Tak, stal, którą mam tu. Ale nie mam taśm. <laughs> Dobra, zaraz zrobimy to szybszymi. Cholerka. Tak. Byłaś tu. Dobra, to też muszę ulepszyć. Pyk, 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 pyk. Hmm. A kamyczek, a kamyczek mamy tu. Pyk. Dali, dali. Pyk, pyk.
Pyk. I pyk. Dobra, moje drony już latają. Elegancko. No, dalej. Tu robimy. W sumie szybsze by się przydało. I pyk. Gdzie mi to ma dawać? Nie wiem, niech mi daje... Tak, o. I tu będzie magazynek mały. Czemu nie leci? Patrz, nie ma prądu, nie? Dobra, leć sobie dronie stąd. <laughs> Mi się nie chce iść. No i to mi tu będzie ładnie sobie wchodzić. Ale tu damy mały limicik. To będzie tak za dużo. Gdzieś z tyle. Leci? Leci. A, jeszcze nie dałem, żeby wyjmowało. Dobra, mój błąd. To nie może być tu. To musi być tu. To musi być tu. Działa? Działa. Ładuje? Ładuje. Dobra, na razie tego nie bierzemy. <clears throat> Wyznaczymy sobie miejsce. Mm, dobra, idę po wolniejsze taśmy. Chociaż mogę wszystko robić szybszymi, myślę. Ale na razie, na razie niech się robi ten. Jeszcze wolniejszą będziemy robić. Zerknę, aby... Jak to wygląda magazyn tego? Tu jest pusty. Tu jest mało. Oho. Nie za ciekawe. A czemu? A, już widzę, żelazo nie nadąża tak jak ma. Damy szybsze i tutaj i będzie dobrze. Tu mamy na dwójeczkę. Wchodzi to może mega szybciutko. Dobra. To takie pierdółki. E, czekajcie, odpiszę znajomemu. Odprowadzę to. I na tym wydaje mi się, że zakończymy ten odcinek. No, prosta linia, halo. O, pyk.
A, to nie może być proste, bo to jest coś takiego. Tak. Tu na dół. I tu będzie ten mój magazyn z tym właśnie silikonem. Tu będziemy robić no, mikroprocesorki, a z niego będziemy robić zwykłe procesorki. Teraz będzie fajnie, bo tu mamy magazyn tego. Od razu sobie powiększymy, bo będzie potrzebny. Ulepszymy. No, wydawać szybko nie musi. Dobra, niech sobie wchodzi tu na trójeczce. No i tu będziemy już mieli podprocesory. Eee, ja już sobie coś kolejnego zbadam. Tak myślę, tutaj będziemy mogli robić deuterium, tylko to jest z nadmiaru hydrogenu, a ja go jeszcze nie mam nadmiaru, to będzie szkoda robić. Mm, to jest taki trapik, to na razie nie, bo nie mam tej siatki. To będzie sobie robić z tytanu, to też nie jeszcze teraz. Tego na razie nie używam. O, Assembling Machine dwójka. Tego jeszcze tak nie mogę robić, ale to będzie potrzebne tak czy siak. A tu mamy Energy Store. O, to będzie dobre, to będzie dobre. Ale najpierw badamy to. Coś od mecha się włączy. Czy już nic nie będę mógł. Może mój meszek szybciej chodzi, także nie chodzi. My z Ikarem się teraz ładnie pożegnamy. No Ikar, pożegnaj się. Brr, brr, brr. No, to my się żegnamy. Zapraszamy do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnego filmiku, który będzie jeszcze, myślę, dzisiaj. Na razie, pozdrawiam.